Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego, mimo że starasz się żyć w wierze i być posłusznym Bogu, wydaje się, że cały świat jest przeciwko tobie? To tak, jakbyś był w centrum burzy, z wyzwaniami i pokusami pojawiającymi się z każdej strony. Ale co jeśli powiedziałbym ci, że jest o wiele większy powód tego wszystkiego? Co jeśli pokażę ci, że każda trudność, którą napotykasz, może być znakiem, że jesteś na właściwej drodze? W tym filmie odkryjemy tajemnice, które diabeł używa, aby próbować zniszczyć wybranych. Przeanalizujemy subtelne taktyki i strategie, które stosuje, aby odciągnąć nas od Bożego celu dla naszego życia. Co ważniejsze, odkryjemy, jak możemy się przygotować, aby stawić czoła tym atakom i zwyciężyć, stojąc mocno w wierze i ochronie Bożej. Przygotuj się na odkrywczą i transformującą podróż, która może zmienić sposób, w jaki postrzegasz swoje duchowe zmagania. Na początek musimy zrozumieć, że diabeł ma jasną misję – zniszczyć, ukraść i odciągnąć wybranych od Boga. Używa różnych strategii, aby osiągnąć swoje cele i kluczowe jest, abyśmy byli świadomi tych taktyk, aby móc się bronić. Pierwszą strategią, którą stosuje, jest pokusa. Pokusa przybiera trzy główne formy: pragnienia ciała, pożądanie oczu i pycha życia. Doskonale zna nasze słabości i nieustannie pracuje nad tym, abyśmy wpadli w te pułapki. Pokusa pragnień ciała to coś, z czym wszyscy się zmagamy. Diabeł wie, jak przyciągnąć nas chwilowymi przyjemnościami, które, choć wydają się nieszkodliwe, mogą odciągnąć nas od drogi Bożej. Stawia przed nami okazje, które apelują do naszych zmysłów i podstawowych pragnień, mając nadzieję, że ulegniemy i zaprzepaszczymy nasze wartości i wiarę. Ale pamiętajmy słowa Pawła z pierwszego listu do Koryntian dziesięć trzynaście. Nie przyszła na was pokusa, która nie byłaby ludzką, ale Bóg jest wierny, który nie dopuści, abyście byli kuszeni ponad to, co możecie, ale wraz z pokusą da też wyjście, abyście mogli ją znieść. Innym sposobem, w jaki diabeł stara się nas zniszczyć, jest poprzez pożądanie oczu. Żyjemy w świecie przesyconym obrazami i wiadomościami, które skłaniają nas do pragnienia tego, czego nie mamy. Media i reklama są potężnymi narzędziami, które wykorzystuje, aby zasadzić nasiona niezadowolenia i zazdrości w naszych sercach. Wie, że jeśli skoncentrujemy się na tym, co mają inni, możemy odejść od wdzięczności i zadowolenia, które powinniśmy mieć w Chrystusie. W Ewangelii Mateusza sześć, dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy Jezus przypomina nam: światłem ciała są oczy.
Jeśli więc oczy twoje są zdrowe, całe ciało twoje będzie jasne, lecz jeśli oczy twoje są złe, całe ciało twoje będzie ciemne. I oczywiście nie możemy zapomnieć o pychy życia. Pycha jest jedną z najstarszych i najskuteczniejszych broni diabła. To przez pychę upadł i tę samą taktykę stosuje, aby nas odciągnąć od Boga. Pycha sprawia, że myślimy, iż jesteśmy samowystarczalni, że nie potrzebujemy Boga ani innych ludzi. Skłania nas do polegania na naszych własnych umiejętnościach i osiągnięciach, zamiast uznawać, że wszystko, co mamy, pochodzi od Boga. W Przysłów szesnaście osiemnaście jesteśmy ostrzegani. Pycha poprzedza upadek, a wyniosłość ducha przed ruiną. Oprócz pokusy, diabeł używa oszustwa jako potężnej broni przeciwko nam. Jest ojcem kłamstwa i wie, jak zniekształcać prawdę, aby nas oszukać. Często jego kłamstwa są subtelne, przebrane za półprawdy, które wydają się niewinne. Może skłonić nas do kwestionowania Słowa Bożego, wątpienia w jego obietnice i popadania w fałszywe doktryny. W Księdze Rodzaju trzy widzimy, jak oszukał Ewę, przekręcając słowa Boga, co doprowadziło ją do grzechu. Jezus ostrzega nas w Ewangelii Jana osiem czterdzieści cztery. Był mordercą od początku i nie trwał w prawdzie, ponieważ prawdy w nim nie ma. Gdy mówi kłamstwo, mówi z własnego, bo jest kłamcą i ojcem kłamstwa. Inną strategią, którą używa wróg, jest oskarżenie. Uwielbia przypominać nam o naszych grzechach, naszych niepowodzeniach i niedoskonałościach, próbując sprawić, abyśmy czuli się niegodni miłości i łaski Boga. Chce, abyśmy uwierzyli, że nie jesteśmy wystarczająco dobrzy, że Bóg nie może nas przebaczyć i że jesteśmy skazani na życie w poczuciu winy i wstydu. Ale Biblia mówi nam w liście do Rzymian osiem jeden. Tak więc teraz nie ma już potępienia dla tych, którzy są w Chrystusie Jezusie. A w Apokalipsie dwanaście dziesięć przypomina nam, że oskarżyciel naszych braci został strącony. Ten, który oskarżał ich przed naszym Bogiem dniem i nocą. Pomimo wszystkich tych strategii mamy wielką nadzieję. Bóg wyposażył nas w duchowe broń, aby się bronić. W liście do Efezjan, rozdział szósty, werset dziesiąty i werset osiemnasty, Paweł mówi nam o zbroi Bożej, która obejmuje prawdę, sprawiedliwość, pokój, wiarę, zbawienie i Słowo Boże. Każdy z tych elementów jest kluczowy dla naszej ochrony i zwycięstwa w walce duchowej. Prawda chroni nas przed kłamstwami diabła, sprawiedliwość utrzymuje nas na właściwej drodze, pokój daje nam stabilność, wiara pozwala nam ufać Bogu, zbawienie przypomina nam o naszym wiecznym przeznaczeniu, a Słowo Boże jest naszą najpotężniejszą bronią przeciwko wrogowi.
Prawda jest pierwszym elementem tej zbroi. Musimy znać prawdę, aby móc rozpoznać i opierać się kłamstwom diabła. Jezus powiedział w Ewangelii Jana osiem trzydzieści dwa: Poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Sprawiedliwość jest drugim elementem. Powinniśmy żyć sprawiedliwie zgodnie z naukami Chrystusa, abyśmy mogli stawić czoła grzechowi i pokusom. W Ewangelii Mateusza pięć sześć Jezus powiedział: Błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, albowiem oni będą nasyceni. Pokój jest trzecim elementem zbroi. Musimy mieć stopy przygotowane do głoszenia Ewangelii pokoju, abyśmy mogli stać mocno w każdej okoliczności. Jezus zostawił nam swój pokój w Ewangelii Jana czternaście dwadzieścia siedem. Pokój zostawiam wam, pokój mój daję wam. Nie tak, jak daje świat, ja wam daję. Niech się nie trwoży serce wasze, ani się nie lęka. Wiara jest czwartym elementem. Tarcza wiary chroni nas przed rozpalonymi pociskami złego. W liście do Hebrajczyków jedenaście sześć czytamy: Bez wiary nie można podobać się Bogu. Zbawienie jest piątym elementem zbroi. Hełm zbawienia chroni nasz umysł i przypomina, kim jesteśmy w Chrystusie. W liście do Efezjan dwa osiem i dziewięć Paweł pisze: Albowiem łaską jesteście zbawieni przez wiarę, i to nie z was. Boży dar jest, nie z uczynków, aby się nikt nie chlubił. I wreszcie Słowo Boże jest naszym mieczem ducha, jedyną bronią ofensywną w zbroi Bożej. W liście do Hebrajczyków cztery dwanaście czytamy: Słowo Boże jest żywe i skuteczne i ostrzejsze niż wszelki miecz obosieczny. Chociaż diabeł jest przebiegłym i potężnym przeciwnikiem, nie jesteśmy bezbronni. Bóg dał nam wszystko, czego potrzebujemy, aby oprzeć się jego atakom i żyć w zwycięstwie. Naszą największą bronią jest nasza wiara w Jezusa Chrystusa, który już zwyciężył diabeła na krzyżu. Pamiętajmy zawsze, że nie jesteśmy sami w tej walce. Bóg jest z nami i On nas umacnia i wspiera. Nawet gdy czujemy się słabi i niezdolni, Bóg działa w nas i przez nas. Żyjmy każdego dnia z pewnością, że w Chrystusie jesteśmy więcej niż zwycięzcami. Przywdziejmy zbroję Bożą, stawiajmy opór diabłu i pozostawajmy mocni w wierze. Niech zawsze szukamy Boga, ufamy Jego Słowu i opieramy się na Jego sile. Podsumowując, walka duchowa jest rzeczywista i nieustanna, ale mamy obietnicę zwycięstwa w Chrystusie. Diabeł może próbować nas zniszczyć poprzez pokusy, oszustwa i oskarżenia, ale Bóg wyposażył nas we wszystko, czego potrzebujemy, aby stawić opór i zwyciężyć. Miejmy oczy utkwione w Jezusie, autorze i doskonałym wyznawcy naszej wiary, i żyjmy każdego dnia na chwałę Boga.
Niech znajdziemy pocieszenie i nadzieję w Jego obietnicach i niech będziemy umocnieni w naszej wędrówce chrześcijańskiej, wiedząc, że Pan jest z nami we wszystkich rzeczach. Niech pokój Boży, który przewyższa wszelkie zrozumienie, strzeże naszych serc i umysłów w Chrystusie Jezusie. Amen.